Często widzę, jak to trenerzy czy ludzie podczas wykonywania ćwiczeń stosują różne warianty wykorzystania taśm. I tak się zastanawiam, czy na pewno wiesz, czemu ma to służyć. Cześć, ja nazywam się Bartosz Kulewicz i witam Cię na swoim kanale. W dzisiejszym materiale zastanowimy się, czy stosowanie taśm oporowych ma jakikolwiek wpływ na poprawę siły. Treningi z oporem elastycznym stosowane są już od bardzo dawna, natomiast nie ma konkretnych dowodów na to, w jaki sposób one kształtują naszą siłę czy moc. Trening z wykorzystaniem taśm stosowany jest jako trening ze zmiennym oporem, czyli im taśma jest bardziej rozciągnięta, tym jest większy opór. Niektórzy do treningu stosują taśmy, a inni stosują łańcuchy. Tego typu trening stał się bardzo popularny, natomiast moim zdaniem brakuje podstawowej wiedzy, w jaki sposób trening z narastającym oporem wpływa na produkcję siły i czy jest on rzeczywiście skuteczny u osób początkujących oraz zaawansowanych. Wykazano, że trening z narastającym oporem jest skuteczny w przypadku stosowania tego typu treningu przez 7 tygodni w wyciskaniu na klatę, natomiast nie zwiększył się przekrój poprzeczny mięśnia, więc stwierdzono, że doszło do adaptacji nerwowo-mięśniowej. Podczas wykonywania ruchu przykładowo w przysiadzie mamy m.in. fazę koncentryczną, czyli będzie to faza wyprostu, oraz fazę ekscentryczną, czyli będzie to faza rozciągania. Powszechnie uważa się, że podczas stosowania treningu z taśmami oporowymi, gdzie zaczepiona taśma będzie mnie ciągnąć w dół, a podczas wyjścia w górę taśma będzie się rozciągać, po takim treningu powinienem ten ruch wykonywać zdecydowanie szybciej. Niestety nie zgadza się to z badaniami, ponieważ zastosowanie tego typu treningu nie wpływa na tempo rozwoju siły. Argument, który stoi za wykorzystaniem taśm w treningu oporowym, jest taki, że zwiększy się produkcja siły w końcowym zakresie ruchu i może rzeczywiście tak jest w przypadku osób wytrenowanych, natomiast w przypadku osób niewytrenowanych, czyli osoby początkującej, dochodzi do większych oscylacji podczas wykonywania ruchu. Osoba niewytrenowana ma mniejszą stabilność niż zawodowiec z różnych względów, więc zastosowanie taśm w treningu oporowym osoby początkującej po prostu nie będzie wskazane. Natomiast zastosowanie taśm w treningu osoby początkującej bardzo fajnie sprawdzi się jako trening stabilizacji. Podczas fazy ekscentrycznej, czyli rozciągania, przykładowo w przysiadzie będzie to zejście w dół, zastosowanie taśm będzie przyspieszać ten ruch i w badaniach okazało się, że aktywność mięśni jest wyższa w porównaniu do normalnego przysiadu. Czyli cykl rozciąganie-skurcz będzie tutaj szybszy, przez co zwiększy się tempo rozwoju siły. Może być to korzystne w przypadku osób, które chcą poprawić swoją skoczność, ponieważ trening ekscentryczny jest bardzo skuteczny w poprawie wydajności skoków. Jeśli podobnie jak ja gromadzisz historię treningową, to jedynym problemem może być to, jakie rzeczywiste naprężenie zostało użyte podczas rozciągnięcia taśmy do określonej długości. Udało mi się znaleźć badania, które o tym mówią, więc teraz powinna Ci się wyświetlić ta tabelka, gdzie pokazane jest, jak naprężenie przekłada się na każde 10 cm rozciągnięcia.
Podsumowując to wszystko, stosowanie taśm poprawia siłę i moc po stosowaniu programów o zmiennym oporze. Poprawia się aktywność mięśni w ruchu ekscentrycznym, co może przełożyć się pozytywnie na wyniki skoków. Zmienne obciążenie wywołane oporem elastycznym wymaga większej stabilności, więc może to zmniejszyć tempo wytwarzania siły, zwłaszcza u osób mniej wytrenowanych. Zatem jeśli mam osobę początkującą i chcę poprawić u niej stabilność lub ma jakiś problem z aparatem ruchu i doszło do jakiejś kontuzji, to taśmy super się sprawdzą jako forma rehabilitacji. Natomiast jeśli mam sportowca, który bardzo dobrze panuje nad swoim ciałem, to taśmy bardzo fajnie się sprawdzą jako jedna z metod w poprawie siły czy wytrzymałości. W dzisiejszym materiale to wszystko. Mam nadzieję, że taka forma przekazu Ci odpowiada. Jeśli tak, to udostępnij ten materiał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.